Cześć, z tej strony E czterdzieści sześć Garage i w tym odcinku pokażę Wam, jak młotkiem bezwładnościowym wyciągnąć zapieczony wtryskiwacz z silnika. E, wtryskiwacze Boschowe z, końców, z końcówką zero osiemdziesiąt, sto trzydzieści jeden, sto sześćdziesiąt coś i chyba dwieście szesnaście. Potrzebujemy takiego specjalnego długiego klucza, nasadkę trzydzieści, którą nakładamy na cewkę, elektromagnes, na ten element tutaj, w ten sposób i normalnie odkręcamy. Po odkręceniu wyskoczy nam taka mała sprężynka. Z tego zestawu bierzemy sobie odpowiednią nasadkę do wykręcenia. Ja mam tutaj taką, już Wam pokazuję, którą nakręca się na główkę wtryskiwacza. Tak wygląda. Tak wygląda wykręcony elektromagnes, czy też cewka z wtryskiwacza. Nakręcamy ją, to jest normalny gwint. Przykręcamy. Ok. Dokręcamy i teraz tutaj na ten cypelek będziemy przykręcać, no, będziemy przykręcać kolejną nasadkę, nakrętkę, czy też element.